Na pracę w Polsce. O wczorajszym materiale faktów opozycja mówi porażający, ale o zorganizowanym procederze wyłudzania wiz w polskich ambasadach w Afryce tamtejsza prasa pisała już dawno. Michał Tracz.
Zapłaciłem sześć tysięcy dolarów, żeby dostać pozwolenie na pracę w Polsce i wizę.
Opozycja używa tu bardzo mocnych słów.
Jest zorganizowana grupa przestępcza, która działała pod skrzydłami ministra Raua.
To po wczorajszym materiale faktów, gdy pierwsi w Polsce pokazaliśmy ludzi, którzy twierdzą, że zapłacili łapówki, by dostać wizy do Polski.
Zapłaciłem pięć tysięcy euro. Zapłaciłem cztery tysiące euro.
Mieszkańcy Kampali, stolicy Ugandy w Afryce, opowiedzieli o procederze, w którym szemranym pośrednikom trzeba zapłacić łapówkę, by ci załatwili lewe zaświadczenia i pozwolenia na pracę w Polsce. Z tymi dokumentami udać się trzeba do ambasady i tam czekać na decyzję. Pośrednicy biorą za to krocie.
To są ogromne sumy. Ludzie sprzedają swoje domy, żeby je zdobyć.
Akurat ci ludzie protestują, bo pomimo łapówek jeszcze nie dostali wiz, ale sam ich protest ujawnia, że proceder płacenia za polskie dokumenty istnieje. Afrykańscy aktywiści twierdzą, że w ten sposób do Polski i dalej na zachód na przestrzeni lat dostały się tysiące mieszkańców Ugandy, Kenii, Somalii, Madagaskaru i Seszeli.
To jest materiał porażający, ale y, to jest afera Kaczyńskiego, to jest afera jego ludzi.
Co ciekawe, sprawa nie jest nowa, istnieje od lat. Portal Watchdog Uganda pięć miesięcy temu pokazywał konkretnych ludzi, którzy opowiadali o procederze, mówili o ich zdaniem oszustwach wizowych polskiej ambasady. To rozbój w biały dzień dokonany przez polski rząd alarmowali. Z kolei nigeryjski portal Sahara Reporters już dwa lata temu pisał o rzekomej korupcji w polskiej ambasadzie w Nairobi. Twierdzono wówczas, że pośrednicy zhakowali system kolejkowy w ambasadzie i by dostać się na rozmowę do konsula trzeba zapłacić haracz.
Ci ludzie z Ugandy mówią jednoznacznie, od wielu lat kwitł proceder kupowania pozwoleń na pracę, a potem umawiania się poza kolejką na rozmowy w sprawie wizy.
Ja nie pamiętam czasów, w których w krajach afrykańskich ktokolwiek by protestował przeciwko polskiemu rządowi.
Ale władza temat bagatelizuje.
Trudno mówić o jakiejkolwiek aferze.
I wciąż mówi o niewielkiej skali nieprawidłowości. Władza twierdzi, że skoro ambasady w Afryce nie korzystają z pośredników, to problemu nie ma.
To nie jest tak, że ktoś kładzie pieniądze, dostaje wizę. Przepraszam bardzo.
Sprawa staje się jednak coraz głośniejsza także w innych krajach Afryki. To weekendowe wydanie gazety Zimbabwe. Tu też pisze się, że szukający pracy ludzie płacili ogromne łapówki, by dostać polskie wizy.
Rozmawiałem z ludźmi, którzy za polską wizę zapłacili 4-5 tysięcy dolarów. To wielki skandal.
To jest korupcja, prawda?
Także tu jest, to jest korupcja, tak.
Polska konsulka w Zimbabwe przyznaje, jest problem z pośrednikami, którzy biorą łapówki, by na przykład pomagać kandydatom na studia.
Niektórzy płacą 300-400 dolarów.
Ale tu jej zdaniem nie ma możliwości, by wizę dostał ktokolwiek z fałszywymi papierami. Co w takim razie polskie służby robią, wiedząc, że taki proceder no de facto pod ich nosem działa?
No wie pan, nie ma na to tak konkretnego, y, konkretnej metody. My staramy się temu przeciwdziałać i dawać wiadomości.
L.